Dzień dobry, proszę Państwa, mam dla Was bardzo dobrą wiadomość, ale pewnie oczekiwaną i niektórzy tej wiadomości już się spodziewali. Od 11 lutego zostanie uruchomiona nowa linia autobusowa ZTM w Ząbkach. Ta linia autobusowa będzie linią głównie obsługującą godziny szczytu, kursującą takimi ulicami jak wjeżdżającą od strony Warszawy ulicą Łodygową, ulicą Warszawską, ulicą Piłsudskiego, ulicą Powstańców, tam ulicą Maczka do rejonu ulicy Gajowej i Ronda w tamtej okolicy i z powrotem tą samą trasą mniej więcej do Warszawy. Linia autobusowa ma w pewnym sensie złagodzić nam wszystkim ten ciągle rosnący ruch komunikacyjny, trudności komunikacyjne związane z budową tunelu i nie tylko. Więcej szczegółów w najbliższej gazecie Co Słychać. Będzie również tam opublikowany można i wydrukowany, można go sobie wyciąć, rozkład jazdy tego autobusu. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia życzę. Do widzenia.